Jesteśmy przed budynkiem Japonki w Krzeszowicach. Obiekt stoi tuż przy Krzeszowickim Liceum. Ten piękny, zabytkowy budynek niedawno został odrestaurowany przez krakowskie starostwo. Obiekt pochodzi z początku XX wieku i od dawna krążą o nim legendy. Jedna z tych legend mówi, że wybudował go hrabia Potocki, który wróciwszy z jednej ze swoich egzotycznych wypraw, przywiózł do Krzeszowic skośnooką piękność. I to właśnie dla niej postanowił stworzyć taki obiekt. Początkowo w budynku mieściła się herbaciarnia. Służyła ona kuracjuszom mieszkającym w pobliskim hotelu. Po II wojnie światowej w obiekcie zorganizowano tak zwany dom nauczyciela dla pedagogów uczących właśnie w pobliskim ogólniaku. Przez ostatnich kilka lat obiekt przechodził modernizację i remonty. Właśnie się zakończyły. I teraz obiekt będzie służył między innymi uczniom Krzeszowickiego Liceum. A co tutaj się znajdzie, opowie nam pani dyrektor Alicja Milczarek. Czego można się tu spodziewać? Na co mogą liczyć uczniowie?
Uczniowie z pewnością będą mogli tutaj korzystać z biblioteki szkolnej. W dwóch pomieszczeniach znajdzie się czytelnia multimedialna oraz regały, na które przeniesiemy zbiory z budynku szkolnego. Natomiast w górnej części będzie się znajdowała świetlica, właściwie taka sala prób, gdzie zdolne dzieciaki będą mogły zarówno swoje talenty artystyczne, teatralne szlifować, jak też muzyczne, bo mamy i warsztaty muzyczne, i warsztaty teatralne.
Znajdujemy się teraz w pomieszczeniach na piętrze, a pani dyrektor powie nam, co znajdzie się w tej części obiektu.
To taka najpiękniejsza chyba z sal, jako że obiekt został przywrócony do stanu pierwotnego, a była to kiedyś willa mieszkalna, to każdego zachwyca szczególnie to pomieszczenie, w którym właśnie planujemy zakupić pufy, kanapy, no i sprzęt muzyczny, który jest w posiadaniu naszej szkoły, między innymi perkusja stanie tutaj. I młodzież będzie tutaj miała taką namiastkę świetlicy, też takiego czasu na wypoczynek przed czy też po lekcjach. A w pomieszczeniu obok będzie gabinet pedagoga szkolnego, psychologa ewentualnie, gdzie właśnie będzie można w ciszy, spokoju pokonwersować na kanapie i spotkać się z pedagogiem, który być może właśnie będzie jakimś wsparciem W trudach codziennej pracy szkolnej.
Czemu ma służyć jeszcze ta willa, oprócz tego, że będą tu uczniowie?
W projekcie modernizacji, jako że środki pozyskiwane były z wielu źródeł, jest również miejsce na takie spotkania międzypokoleniowe. Mamy na dole kuchnię, będzie zakupiony ekspres, ale będziemy też gościć osoby, które chciałyby zobaczyć obiekt, napić się z nami kawy, herbaty. Będą stoliczki, fotele, będziemy po prostu mieć takie wyposażenie z epoki, meble i inne akcesoria.
Czy obiekt będzie otwarty dla wszystkich? Czy każdy będzie mógł tu wejść?
Obiekt będzie otwarty dla wszystkich, natomiast oczywiście w określone dni, godziny, po wcześniejszym uzgodnieniu z administratorem. Taki jest projekt, taki jest plan i na pewno będzie on realizowany.